Dzień dobry, cześć i czołem. Mówię do Was ze wsi Czarny Kierz na Warmii, ale zagramy dla Was z Patrycją Polek i Cezarym Rogalskim z miejsca położonego troszkę bliżej Bazuny, mniej więcej w połowie drogi do Bazun przeróżnych, czyli w studiu trzydzieści trzy u Mariusza Wilkego, gdzie nagrywamy płytę nową, która być może w momencie, kiedy słyszycie te słowa, już gdzieś tam jest i można w sieci ją kupić, na przykład na mojej stronie apolinary kropka p l, a także u wydawcy, albo no, gdzieś można będzie poszukać. Płyta w każdym razie tytuł nosi Biegnijmy w noc. A zagramy dla Was piosenki z poprzedniej płyty, w tym jedną, która jest piosenką laureatką. Marek Skowronek mówi, że z roku dwa tysiące dwunastego, ja mówię, że z roku dwa tysiące któregoś. Nosi ona tytuł Spotkałem później, będę zapowiadać już na bieżąco. No i cóż, zapraszam do słuchania. Patrycja Polek, Cezary Rogalski i ja, czyli Apolinary.
Spotkałem człowieka w Zambrowie, samotny jak palec był, głodny poezji, drogi miłości. Przysiadł się do mnie, przysiadł po prostu, tak chciał, żeby znów go gdzieś coś zaniosło, jak wcześnie pożółkły liść. Spotkałem człowieka w Sztynorcie, pełnego wspomnień po brzeg. Wyczuł, że pierwszy raz tutaj jestem, zaraz otoczył mnie opowieścią, narzucił na mnie cały swój wszechświat, jakbym miał przed kimś go strzec. Poznałem babcię poetkę, z Syberii zbiegłą aż tu. Maczkiem pisane wiersze czytała, że już nie zdąży, jakby się bała do późnej nocy, potem do rana, jakby nie znała snu.
A w Złockiem poznałem dziewczynę, przechodząc na drugi brzeg, bliską jak słońca promienie na skórze i tak daleką jak słońce na górze. Na próżno chciałem z nią zostać na dłużej jak wiatr we włosach jej. Spotkałem potem ciebie w jakiś zwyczajny dzień, głodny poezji, drogi miłości, we włosach popiół spalonych mostów. Zbyt dużo nie chcę, żeby od ciebie, która tak samo szukasz i nie wiesz cokolwiek więcej chcieć. Druga piosenka to piosenka również z tej samej płyty, na której nagraliśmy Spotkałem. I to jest taka bardziej zimowa, spokojna piosenka <clears throat> z progu mojego wiejskiego domu. A nosi tytuł Spadająca. Gotowi? Zobaczyłem spadającą gwiazdę, gdy dziś przed chałupą stałem, gapiąc się na niebo, niepojęcie nieskończone. Mój dom jak przykryta czarną filiżanką z popielnika iskiereczka. Na odświętnym śniegu żarzył się obrusie. Rozpędziło się na boki jak galaktyk mrowie moich życzeń tęsknot kłębowisko, niepojęcie nieskończone. I w najcichszej pulsującej pustce pozostało tylko to właściwe, jak jedyna gwiazda, co nad każdym czuwa.
Żeby tylko do wiosny dopokołatać się żywym, żeby zadbać o siebie, żeby siebie nie przegrać, by przed wiatrem osłonić własne drżące istnienie, by grzać mogli się bliscy jego mocnym płomieniem, by nie oddać z miłości swych ostatnich kaloszy, by się w przepaść nie rzucić, pędząc komuś z pomocą. Gwiazda błysła i została po niej otchłań w samym środku nieba, niczym dołek w ziemi, w którym ktoś posadzi drzewo. Pod tym niebem wciąż się tłucze, tak jak świerszcz zamknięty w dłoniach moje serce, wciąż zbyt dzikie, by się śmierci dać oswoić. Moje serce wciąż zbyt bliskie tym, z którymi żyć mi przyszło. Pragnę z nimi być dla ciebie, by zachować siebie dla nich. I jeszcze jedna taka troszkę starsza piosenka. Ta z kolei nosi tytuł Taki dom i jak sam tytuł wskazuje, opowiada o takim domu. <clears throat> Taki dom to jest piosenka, jedna z tych piosenek, które się potrafią zmaterializować, bo ja w bardzo podobnym domu mieszkam i to o nim ją napisałem, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem o tym, że właśnie będę miał taki dom.
No to jedziemy. Chciałbym mieć taki dom, chciałbym mieć taki dom nad brzegiem wody. Ganek i nad nim dach, ganek i nad nim dach, piaszczysta droga. Niech co dzień kurz z tej drogi przynosi opowieści i wdzięczność, jaką tylko serce zdoła pomieścić. Chciałbym mieć taki dom, chciałbym mieć taki dom przy dzikim brzegu. Ganek zbuduję sam, ganek zbuduję sam, reszta to szczegół. Gdy wdzięczność otworzy serce, to z pól i z gęstwy leśnej same na skrzydłach drogi przypłyną opowieści. Chciałbym mieć taki dom, wyraźnie widzę ten dom, jak na mnie czeka. I tylko znaleźć go mam, gdzie dzika woda i las, i tuman kurzu na drodze. Zabije szybciej puls, dobry wiatr sygnał da. I wtedy znajdę dom, swój wymarzony dom bez żadnych przeszkód.
Bo drogę wdzięczność zna, bo drogę wdzięczność zna, a ona we mnie już mieszka. Mieszka zupełnie jak w domu, pod lasem nad dziką wodą, z gościnnym gankiem pod dachem i z tobą, koniecznie z tobą.
Dzięki wielkie za wysłuchanie. Mam nadzieję, że spotkamy się niebawem na Bazunie albo gdzieś indziej już tak zupełnie na żywo, bo fajnie by było, żeby znowu te piękne czasy nam wróciły. Tymczasem zapraszam do dowiedzenia się tego, czego ja tutaj, mówiąc do Was sprzed dwóch miesięcy, nie wiem jeszcze, czyli czy nowa płyta już jest i no cóż, śledzenia tego, co robimy, co gramy i do kontaktu też zapraszam. Dzięki za zaproszenie, Bazuno, i do zobaczenia.